Przed nami temat siedemdziesiąty drugi dotyczący powtórzenia dosyć krótkiego działu, jakim były liczby dodatnie i liczby ujemne.
I never really know what's going on.
W zadaniu pierwszym mamy podkreślić wszystkie liczby, które są większe od trzech całych i trzech dziesiątych i jednocześnie mniejsze od minus dwóch całych i czterech dziesiątych. Przyjmijmy sobie, że w tym miejscu mamy minus trzy całe i trzy dziesiąte, a w tym minus dwie całe i cztery dziesiąte. Weźmy sobie wszystkie dodatnie liczby, przekreślmy, bo one będą tutaj w tej strefie od zera. Mamy strefę plusów. My mamy tutaj znaleźć liczby, które są w strefie minusów, czyli wszystkie, które były na plusie, możemy od razu skreślić, one nie będą pasowały do rozwiązania. Pierwsza jest minus czwórka, to minus czwórka będzie gdzieś tutaj, nie pasuje. Minus trzy całe i jedna piąta możemy sobie zamienić na ułamek dziesiętny, będziemy mieć trzy całe i dwie dziesiąte, to trzy całe i dwie dziesiąte nam pasują, będą gdzieś tutaj. Minus jedna cała i sześć dziesiątych będzie za zerem, nam nie pasuje. Minus dwie całe i jedna czwarta tutaj też trzeba by było sobie zamienić jedną czwartą na ułamek dziesiętny, to będzie dwadzieścia pięć setnych. I tutaj, jak sobie zerkniemy, to będziemy jednak przed naszą pożądaną liczbą, bo po dopisaniu zera mamy czterdzieści, czyli tutaj sobie napiszemy minus dwie całe i dwadzieścia pięć setnych, które też przekreślamy, minus trzy całe nam pasują, czyli podkreślamy, minus pięć drugich możemy sobie zamienić, że to będą w całościach minus dwie całe i jedna druga, a my wiemy, że jedna druga to jest pięć dziesiątych, czyli mamy minus dwie całe i pięć dziesiątych, które też tutaj możemy wpisać.
Czyli to też jest już trzecia dobra odpowiedź. I zostało nam do sprawdzenia dwie liczby, minus dwie całe i trzy dziesiąte to byłyby gdzieś w tym miejscu. Odpadają. Nie są w przedziale, który nam podano. I zostało minus jedenaście czwartych. Tu wyciągamy sobie dwie całe i trzy czwarte, co da nam minus dwie całe i siedemdziesiąt pięć setnych, a to też się będzie tutaj kryło, nawet nie w tym miejscu, tylko w tym. Czyli mamy minus dwie całe i siedemdziesiąt pięć setnych. To oznacza, że cztery liczby powinny zostać podkreślone, które spełniają podany warunek i żeby nam się tutaj nic nie pomyliło w tym naszym rysowaniu, to możemy wypisać, że pasuje nam minus trzy całe i jedna piąta, pasuje nam minus trzy, pasuje nam minus pięć drugich i pasuje nam minus jedenaście czwartych. W zadaniu drugim mamy wszystkie cztery podstawowe działania do wykonania. Najpierw dodawanie. Przy dodawaniu jest jeszcze liczba ujemna i zawsze zastanawiamy się, który znak jest ważniejszy i w przypadku, kiedy mamy obok siebie plus i minus, to ważniejszy będzie minus. I tak naprawdę mamy dwie całe i dwie trzecie odjąć dwie całe i dwie dziesiąte. Zamieniłam sobie na ułamek zwykły, ponieważ tego z mianownikiem trzy nie mogę zamienić na ułamek dziesiętny. Z poprzednich moich materiałów wiecie, że ułamek zwykły jest zawsze do wyliczenia, z tą zamianą na dziesiętny nie zawsze nam się uda, czyli to jest taka bezpieczniejsza droga do nauki. I wypadałoby zrobić tutaj wspólny mianownik, na przykład trzydzieści, czyli tutaj będziemy sobie przemnażać licznik i mianownik razy dziesięć, a tutaj razy trzy. I mamy dwa razy trzy, co daje nam sześć. Odejmujemy sobie całości, całości mamy zero. Odejmujemy sobie liczniki i mamy dwadzieścia cztery trzydzieste. W kolejnym przykładzie mamy najpierw do sprawdzenia dwa znaki obok siebie, to są dwa minusy. Jeden minus, drugi minus daje nam plus, czyli tak naprawdę mamy minus jedną piątą, dodać dwie całe i siedem dziesiątych. Mamy znowu wybór, czy zamieniamy na ułamki zwykłe, czy na dziesiętne. Tym razem możemy sobie zamienić na ułamki dziesiętne, ponieważ piątka w mianowniku nam to umożliwi. Musimy sobie zamiast piątki zrobić albo dziesięć, albo sto, czyli będziemy przemnażać licznik i mianownik razy dwa i otrzymamy minus dwie dziesiąte, dodać dwie całe i siedem dziesiątych i w przypadku takim jak teraz możemy sobie to zamienić. Najpierw zapiszę dwie całe i siedem dziesiątych, a potem minus dwie dziesiąte. To niektórym po prostu w tej wersji zamienionej jest łatwiej zrozumieć to odejmowanie. Odejmujemy sobie tylko strefę dziesiątek, dwie całości nam zostają i po odjęciu mamy pięć dziesiątych. W kolejnym mamy dzielenie. W przypadku dzielenia i mnożenia patrzymy, jakie mamy znaki przy naszych liczbach. Mamy minus dzielony na minus. I jeśli dwa takie same znaki albo mnożymy ze sobą, albo dzielimy ze sobą, to zawsze w wyniku otrzymamy plus. Czyli nawet jak będą dwa plusy, ważne, żeby były dwa takie same znaki przy tych liczbach. To zawsze w wyniku wyjdzie nam plus. I tu już wiemy, że wynik ostateczny będzie na plusie. Musimy sobie wybrać metodę. Czy wolimy dzielić pisemnie z ułamkami dziesiętnymi, czy wolimy dzielić, ale w ułamkach zwykłych. Ja wolę dzielenie wykonać w ułamkach zwykłych, nie muszę wtedy martwić się zamianą tego, jak ułożyć to działanie pisemne, no i gdzie przesunąć ten przecinek. Tutaj jedynie w tych ułamkach zwykłych trzeba pamiętać, że dzielenie zamienia się na mnożenie, a drugi ułamek trzeba obrócić. I tutaj możemy sobie skrócić zarówno dwanaście z dwójką, dzieląc przez dwa, jak i możemy sobie pięć i sto również podzielić i wychodzi nam sześć dwudziestych, co można skrócić przez dwa i mamy wtedy trzy dziesiąte, co można zamienić na ułamek dziesiętny albo zostawić w ułamku zwykłym. W ostatnim mnożeniu jest to samo co w dzieleniu. Patrzymy na znaki. Mamy minus i tutaj mamy plus, którego nie zapisujemy zwyczajowo. A kiedy mamy dwa różne znaki, zarówno w dzieleniu, jak i w mnożeniu, to tą walkę wygrywa zawsze minus. On jest tutaj ważniejszy i mamy ostateczny wynik na minusie. Tutaj już mogę pozbyć się całości.
bo one w mnożeniu nie mogą uczestniczyć, czyli mamy trzy razy jeden dodać jeden, co daje nam cztery i trójka, która była. Zamieniam ułamek dziesiętny na ułamek zwykły i tutaj nie było możliwości liczenia w ułamkach dziesiętnych. Tutaj trzeba było to zrobić w ułamkach zwykłych. Wszystko mamy przygotowane. Możemy czwórkę i setkę sobie skrócić i w tym momencie możemy też te dwudziestki piątki ze sobą skrócić, co nam da ostatecznie jeden razy jeden i trzy razy jeden minus jedną trzecią. I wróćmy sobie na chwilę do podpunktu A, w którym dwadzieścia odjąć sześć, nagle pojawiło się dwadzieścia cztery, oczywiście powinno być czternaście i po podzieleniu przez dwa, po skróceniu będziemy mieć siedem piętnastych, a nie po kolejnym skróceniu cztery piąte. W trzecim zadaniu pojawia się wartość bezwzględna i mamy określić, czy poniższe równania i nierówności są prawdziwe dla podanych wartości bezwzględnych. Dla przypomnienia wartość bezwzględna to są te pionowe kreski i jest to odległość danej liczby na osi od zera, dlatego jej wynik zawsze jest dodatni. Wartość bezwzględna z dziesiątki to dziesięć. Wartość bezwzględna z minus czwórki to cztery. Wartość bezwzględna z piątki to pięć. I wartość bezwzględna z minus szóstki to sześć. To są kroki na osi liczbowej, to też było w poprzednich materiałach wyjaśnione. Jeśli do końca nie rozumiecie działania wartości bezwzględnej, warto tam sobie zajrzeć i zawsze ten wynik będzie dodatni. Tutaj mamy tak naprawdę pytanie, czy dziesiątka jest mniejsza od zera, co oczywiście nie jest prawdą. Następnie, czy czwórka jest równa czwórce? Z tym się zgadzamy. Tutaj wartość bezwzględna, ale mówimy tylko o tym, co dotyczy pionowych kresek, wynosiła pięć, ale przed tą wartością był minus, który nigdzie nie zniknął. I pytanie brzmi, czy minus pięć jest większe od minus piątki? Z tym się akurat zgodzić nie możemy. Ta sama zasada działa w przypadku minus szóstki. Sam wynik wartości bezwzględnej to sześć, ale przed tym stał minus, który należy przepisać. I pytanie brzmi, czy minus szóstka jest większa od jedynki. I tutaj ponownie z tym stwierdzeniem nie możemy się zgodzić.
W zadaniu czwartym mamy określić prawdziwość zdań i mamy podane dwie wartości. Jest tutaj takie zdanie, że wartość wyrażenia minus pięć razy minus jeden razy minus trzy jest liczbą ujemną. Tak naprawdę nie musimy wymnażać liczb, tylko sprawdzić sobie znaki. Minus razy minus da nam plus i musimy jeszcze go wymnożyć razy minus, a plus razy minus da nam w ostatecznym wyniku minus, czyli wyszła liczba ujemna. Tutaj mamy minus trzy razy minus siedem i razy zero i owszem, można sobie po kolei zrobić tak jak w przykładzie wyższym, że tutaj wyjdzie nam plus i ten plus mamy pomnożyć razy zero. No i teraz jest pytanie, czy plus razy zero, gdzie w wyniku otrzymamy zero, będzie kwalifikowany jako liczba dodatnia, czy jako liczba ujemna. Liczby dodatnie nie zawierają w sobie zera, dlatego zaznaczymy fałsz. Zero jest liczbą niedodatnią i nieujemną, jest taką neutralną, która rozgranicza nam obie strefy, dodatnią i ujemną, na osi liczbowej. Przed nami ostatnie zadanie na dzisiaj, składające się z dwóch przykładów. W pierwszym mam podać, jak będzie wyglądał kwadrat liczby minus jedna cała i trzy czwarte. Minus jedna cała i trzy czwarte musi być podniesiona do kwadratu, czyli do drugiej potęgi. Zamieniamy sobie liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy i otrzymujemy minus siedem czwartych do potęgi drugiej, czyli tak naprawdę minus siedem czwartych trzeba będzie zrobić razy minus siedem czwartych. W rachunku znaków minus razy minus da nam plus i widzimy, że już dwie odpowiedzi nam na minusie odpadną. Będziemy tylko rozważać, czy to będzie odpowiedź A, czy to będzie odpowiedź D. Po wymnożeniu siedem razy siedem czterdzieści dziewięć i cztery razy cztery szesnaście. Zauważamy, że tutaj z pewnością będzie więcej niż jedna cała, czyli trzy całe razy szesnaście da nam czterdzieści osiem i zostanie nam jeszcze jedna szesnasta i prawidłową odpowiedź mamy w podpunkcie A. Z kolei drugi przykład nie daje nam żadnych odpowiedzi, podpowiedzi, które trzeba zaznaczyć i trzeba samodzielnie obliczyć sumę wszystkich liczb całkowitych ujemnych większych od minus piątki. Patrząc na oś liczbową, Mamy minus piątkę i mamy mieć liczby ujemne, całkowite, które będą większe od minus piątki, będą dążyły do zera i na zerze hamujemy. Czyli będziemy brać pod uwagę minus czwórkę, minus trójkę, minus dwójkę oraz minus jedynkę. Te cztery liczby całkowite bierzemy do działania, które da nam wynik ostateczny jako sumę, a suma to jest wynik dodawania. Minus cztery dodać minus trzy, dodać minus dwa, dodać minus jeden, dodać. My wiemy, że z każdych dwóch różnych znaków ważniejszy jest minus i wtedy prezentuje nam się to działanie jako minus cztery, minus trzy, minus dwa i minus jeden. To są nasze długi. Przyszłam, pożyczyłam od Was cztery cukierki, trzy cukierki, dwa cukierki i jednego cukierka. Pytanie brzmi, ile łącznie sumując pożyczyłam od Was cukierków, czyli ile będę musiała oddać i będzie to minus dziesięć. Taki jest mój dług. Mam nadzieję, że oglądając moje materiały, te liczby dodatnie i ujemne nie są dla Was żadną tajemnicą i jeśli jeszcze jesteście przed testem, to pójdzie Wam on śpiewająco, a tak naprawdę zakładam, że nauczyciel zamiast jakiegoś małego sprawdzianu zrobi w tym dziale większą kartkówkę, aby go zamknąć. Do końca realizacji materiału z klasy szóstej zostały nam dwa działy. Wyrażenia algebraiczne i równanie oraz figury przestrzenne. Niestety są to dwa bardzo ważne działy, a pogoda będzie coraz lepsza i będzie bardzo zniechęcała do nauki, to gwarantuję Wam, że jeśli teraz trochę sobie odpuścicie, to będziecie mieć spore trudności w klasie siódmej, ósmej i przede wszystkim na egzaminie, bo to są bardzo ważne działy, które zawsze są na egzaminie i niestety bardzo często, szczególnie z figurami przestrzennymi, macie jako uczniowie trudności, więc skupcie się jeszcze na tej końcówce roku szkolnego i dajcie z siebie wszystko.
I never really know what's going on.